Platforma Przemysłu Przyszłości jest fundacją Skarbu Państwa, która została powołana w celu rozwoju przemysłu przyszłości na terenie kraju. Jesteśmy pierwszą centralną jednostką rządową, która została zlokalizowana poza Warszawą w Radomiu. Radom jest miastem szczególnym dla historii naszego kraju, szczególnie dla rozwoju przemysłu. W Radomiu bowiem przez szereg lat rozwijał się tak zwany przemysł ciężki. Powstała tutaj fabryka broni, Łucznik, powstał Radwag. W XXI wieku stawiamy na przemysł przyszłości. Tak jak kiedyś koleje żelazne, jak kolej była impulsem do rozwoju miast, do których dochodziła, podobną rolę w dniu dzisiejszym pełnią lotniska. W Radomiu powstało najnowocześniejsze lotnisko w Polsce, dlatego Fundacja Platforma Przemysłu Przyszłości musi być elementem tego projektu. Jesteśmy naturalnym partnerem dla rozwoju tego lotniska oraz całego regionu. W tym mieście naprawdę czuć puls polskiego przemysłu. Wraz z lotniskiem chcemy rozwijać Radom, chcemy rozwijać radomskich i regionalnych przedsiębiorców, ułatwiając im transformację do przemysłu przyszłości.